I drugie pół. Bo mi matka wlazła. Chuj, będą dwa odcinki. Należy się wam po pół roku. Jakaś kurwa pianka tu jest. Co to kurwa jest? Chonika na sondaż. Okej. Okay. Dobra. Kurwa. Okej.
Leasing Polska Spółka z o o.
Reklama. Jest dziewiętnasta. Tu program pierwszy Polskiego Radia. Jedynki Anna Kowalczyk, Polacy strzelą dwadzieścia cztery.
Na ziemi. Za Ojca Świętego Leona czternastego, biskupów i kapłanów.
Radio kurwa Maryja.
Sześć. W dwa tysiące szóstym roku.
Interwencji policji w Inowrocławiu.
Na jego ciele nie znaleziono żadnych obrazów.
No dobra. Tutaj radio działa. Latarka działa. Spoko. Ra radio radiuje, kurwa. Nasz Sherlock, kurwa. O. Jak to kurwa tworzy? Czy dioda świeci? Tutaj się świeci. Okej. Okej. No to jeszcze ma. Mhm. Wejście nowe. Że można naładować to sobie normalnie kontaktu i coś tym naładować. Co bym miał, co by mogłem posłużyć za obiekt, to jest latarka Proxego. Okej. Okay. Stroboskop. Kabelek. Okej, kabelek podłączony.
Czekaj. Może nie to. A coś innego. O. Perpetuum mobile. Cyk. No jakby... Okej, może jeszcze w to pewnie by działało, ale ja jestem trochę niegłupi. E, a w drugą stronę? Aha. Podłączałem do prądu, świecą się trzy diody. Znaczy no mrygają trzy diody. Spoko. A za cztery dychy? Spoko. Nie wymagałbym od tego nic więcej. Świeci, świeci. Ma funkcję S O S, ale nie będę jej naciskał. Ma guzik od S O S-u. Tylko nie wiem, co ten guzik od S O S robi i wolałbym może tego nie sprawdzać. Dobra, zostawmy radio na bok. I podyskutujmy o tym, o czym trzeba podyskutować. Nie było mnie przez pół roku. Nie no, czasu i weny po prostu nie miałem. Gdyż nikt się nie chciał zgłosić na gościa specjalnej troski. No to cóż. Przecież okruszka bym wziął, ale okruszek też nie miała czasu. Nikt więcej się do mnie nie odzywa. Trochę szkoda. No ale cóż. Nie było czasu, nie było weny. Wena jest, naszło mi dzisiaj. Przy okazji zakupu. Więc jakby jestem z wami. No i no klasyka, no. Przyjmuję komentarze, wszystkie pierdoły. Wszystkie łącznie z powrotem serii z farminga. Chociaż przez te pół roku zdążyłem gdzieś zapowiedzieć statyw i nie pamiętam, gdzie on jest. Więc odcinków z farminga może być trochę ten. Mogę też wrócić na jakieś gry na telefonie. Może z podkładem. Bo przecież po zmianie jestem już po zmianie telefonu. Już chyba kurwa czwartego. Odkąd mam kanał. Przecież wczoraj już zmieniłem telefon. Z Hamera na Xiaomi, z Xiaomi na Samsunga, z Samsunga na to, co teraz mam. Też chyba jakiś Samsung? Nie wiem, nie pamiętam. Co to jest za telefon, no ale zmian. No i co? No wiadomo.
Wypowiedzi jakby politycznych nie ma. Nie powiem, nie zaśpiewam. Nie wiem, nie znam się. Liczę na komentarze i raniujemy trochę ten kanał, kurwa, jego mać. Jakbym mógł prosić jakieś komentarze, coś, nawet kurwa pisz na prywatnie na Messengera, ludzie święci. Żeby się kurwa wszyscy znamy. Osobiście. No chyba, że tam są ludzie z Warszawy, że tam kurwa, nie wiem, z... Bo ja wiem, z Jasnej Góry. Też raczej tam z nikogo nie poznaję. Chociaż może, jak mnie ktoś kojarzy z Jasnej Góry, ktoś mnie widział na pielgrzymce. Tam z tyłu, na murku siedziałem sobie, na Jasnej Górze. Na pielgrzymce ludzi pracy byłem. Więc jak mnie ktoś widział, wątpię. No, zobaczymy. No i lokalizacja jest chyba ta sama, co była, czyli kto wie, ten wie. Dobra. Luta, komentarz, suba i lajka.